Czy jest możliwe, aby gracze wzięli w swoje ręce jakiś tytuł i na jego podstawie praktycznie za darmo i z czystej pasji stworzyli grę lepszą od oryginału? Dobrą do tego stopnia, iż sami twórcy dysponujący narzędziami i środkami finansowymi nie byliby w stanie powtórzyć tego wyczynu. Czy jest także możliwe, aby wielcy wydawcy i ogromne studia tworzące gry, które nieco się wypaliły i często brakuje im pomysłów, czasem nawet po cichu podpatrywały grupy moderów, a następnie na podstawie ich osiągnięć tworzyły swoje projekty? Historia pokazuje, że zdarzyło się to już nie raz, czego najlepszym przykładem są gry, o których dzisiaj wam opowiem. Tytuły moim zdaniem wyjątkowe. Zapraszam.
Okay, Marines. Go on, get out of here.
To, co właśnie widzicie, to zwiastun gry Arma dwa studia Bohemia Interactive, która światło dzienne ujrzała w dwa tysiące dziewiątym roku. Była i wciąż jest to gra, która cieszy się uznaniem wśród graczy lubiących bardziej realistyczną i taktyczną rozgrywkę. Jednak w dwa tysiące trzynastym roku za sprawą pewnego modera i byłego oficera królewskich nowozelandzkich sił powietrznych Deana Halla pojawiła się pewna jej modyfikacja, która nie tyle stała się bardzo popularna, ale co ciekawe, wyznaczyła kierunek rozwoju pewnego gatunku gier wieloosobowych. Zresztą spójrzcie tylko na ten zwiastun. Tak prezentowała się modyfikacja o nazwie DayZ, w której spędziłem ogromną ilość godzin. Modyfikacja, która stworzyła z Army grę survivalową, gdzie w postapokaliptycznym, opanowanym przez zombie, a co gorsza innych, często niezbyt przyjaźnie nastawionych do nas graczy, musimy przeżyć za wszelką cenę. Nasza postać budziła się na plaży, bez wyposażenia, ubrania i kompletnie bezbronna. Musieliśmy przeszukiwać ogromne opuszczone miasta, wioski i bazy wojskowe, aby zdobyć sprzęt, który pozwoliłby nam przetrwać nieco dłużej. Choć brzmi to trochę jak gra typu Battle Royale, to tutaj rozgrywka była o wiele ciekawsza moim zdaniem. Wchodząc na dany serwer, gracz często trafiał na już trwającą rozgrywkę, gdzie część osób była po zęby uzbrojona i wyposażona, a my, podobnie jak w rzeczywistości, musieliśmy sobie po prostu radzić. Ciekawe było to, że nawet gdy już całkiem nieźle się obłowiliśmy i posiadaliśmy nawet najlepszy sprzęt, wystarczyła chwila nieuwagi, by ktoś podszedł nas po cichu i wysłał w zaświaty. Mało tego, ktoś, kto nas załatwił, mógł przywłaszczyć sobie nasz cenny sprzęt, a my ponownie respiliśmy się nadzy i bezbronni na plaży.
Była to gra, która pod względem ludzkich zachowań, z jakimi mogliśmy spotkać się podczas rozgrywki, bardzo przypominała mi serial The Walking Dead. Czasem przypadkowi gracze łączyli się w grupy, by zwiększyć szanse na przetrwanie i budowali strzeżone bazy. Ale zdarzali się także i ci, którzy najpierw podstępnie pracowali nad tym, abyśmy im zaufali, a następnie, gdy niczego się nie spodziewaliśmy, pakowali w nas kulkę.
Yeah, I'm friendly, I'm friendly there.
Dlaczego zapytacie? Otóż powód mógł być prozaiczny, od dla samej chęci zyskania lepszej broni, jedzenia czy picia, ale też dla zwykłej zabawy. Mówiąc ogólnie, w grze mogliśmy zaobserwować różne, jakże prawdziwe niestety zachowania ludzkie, których nie chciałbym sprawdzać w rzeczywistości. Prawda była taka, że żadna inna gra nie budziła takich emocji jak DayZ. Tutaj mam dla was pewną ciekawostkę przy okazji. Okazuje się, że w prawdziwym świecie survival dla naszego autora modyfikacji nie był czymś obcym. Jako żołnierz przechodził specjalistyczne szkolenia, a także nieraz musiał radzić sobie w nieprzyjaznym dla człowieka środowisku, bez jedzenia i picia. Jak wspomina w jednym z wywiadów, podczas około sześciomiesięcznego treningu w dżungli stracił dwadzieścia pięć kilogramów masy swojego ciała, które bez pożywienia stopniowo obumierało. Zaczęły mu wypadać włosy, paznokcie stały się żółte, a w akcie desperacji żywił się martwymi, zgniłymi rybami. Ponoć po tym wydarzeniu trafił do szpitala i przeszedł kilka operacji.
And moving around. Uh, the players is a bit longer because we have to make sure we've perfected it, and we have to re-record every single animation in one of these wonderful suits uh, for the player characters.
Jednak cokolwiek by nie powiedzieć o tym modzie, to z podstaw gry Arma dwa Dean Hall stworzył przebój, co też zauważyła firma Bohemia Interactive. Zatrudnili więc go i stworzyli pełnoprawny, płatny już tytuł zatytułowany po prostu DayZ. Niestety, DayZ Standalone, jak o niej mówiono, okazała się słaba i niedopracowana. Ogromna część osób wierzących w zapowiedzi twórców oraz jej rozwój chętnie wyłożyła na nie niemałe pieniądze, a następnie mocno się zawiodła. Studio Bohemia Interactive nie wywiązało się z obietnic, a gra po kilku latach wciąż znajdowała się w opłakanym stanie. Brakowało wszystkiego: mechanik, obiecanej zawartości, ale przede wszystkim duszy.
Single animation.
Kontrowersje wokół gry sprawiły, że Dean Hall odszedł, prawdopodobnie nie mogąc dogadać się z firmą. To jednak tylko jeden z przykładów.
Any final words for people waiting for Standalone?
It'll be done when it's done.
Kolejnej gry nie trzeba chyba nikomu przedstawiać. To, co widzicie, to Counter-Strike Global Offensive, której korzenie sięgają dosyć niepozornego moda. Twórcami tej serii nie jest na pewno firma Valve, a przynajmniej nie bezpośrednio, bowiem za pomysł na tytuł i ogólną koncepcję rozgrywki odpowiada dwóch zdolnych moderów, Min Guzman Le oraz Jess Cliffe, którzy stworzyli jedną z najpopularniejszych gier w historii.
Powstała jako darmowa modyfikacja do gry zatytułowanej Half-Life z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i praktycznie z miejsca stała się niezwykle popularna. Rynek potrzebował tej formy rozgrywki i tego pomysłu, a co interesujące, jak mówili oni sami twórcy, to nie oni stworzyli najbardziej kultowe mapy dla tej gry. Zrobili to sami gracze. Projekt bowiem działał na zasadzie open source, czyli każdy mógł podesłać swój projekt mapy, który po akceptacji następnie trafiał do moda. Tak narodziła się gra będąca spełnieniem marzeń przy wspólnej pracy samych graczy. Popularność modyfikacji nie umknęła uwadze firmy Valve, która wykorzystując ogromne zainteresowanie tą produkcją postanowiła zatrudnić twórców oraz wykupić do niej prawa. I tak, po upływie trzech lat pracy Valve oraz po małych perypetiach, zespół Guzman oraz Cliff, już jako deweloperzy pełnoprawnego tytułu, wydają na świat grę zatytułowaną Counter-Strike, a data piętnastego września dwa tysiące trzeciego roku uznawana jest przez wielu za narodziny tej marki. Wersja z oznaczeniem jeden sześć okazała się strzałem w dziesiątkę. Po kolejnych, mniej udanych częściach w dwa tysiące dwunastym roku firma wydaje Counter-Strike Global Offensive, który zostaje przyjęty raczej chłodno, lecz łączy najlepsze elementy wersji jeden sześć z nowymi rozwiązaniami. Dopiero po kilku latach, gdy tytuł ten wszedł na arenę esportową, a co za tym idzie pojawiły się spore pieniądze, gra zyskuje na popularności. Nie bez znaczenia było wprowadzenie do rozgrywki skrzynek z losową zawartością, które choć kontrowersyjne, znacząco wpłynęły na popularność tego tytułu. Do tego stopnia, iż od tego czasu sprzedaż rośnie. No dobrze, ale czy bez udziału tak mało znanych wówczas moderów zapaleńców gra stałaby się tak popularna, a firma zarobiłaby aż tak duże pieniądze? No cóż, historia pokazuje, że jeśli deweloperzy nie mają pomysłu, obserwują społeczność moderską. To właśnie tam szukają inspiracji i często po cichu śledzą ich poczynania. Z tego, jak duży potencjał znajduje się wśród społeczności moderskiej, o tym, że to właśnie tam należy szukać inspiracji, zdają sobie oni bardzo dobrze sprawę. Świadczy o tym fakt, że często implementują narzędzia, które pozwalają ludziom na zbudowanie nie tylko wymarzonej mapy, ale także trybów, które nie znajdują się w oryginale. Choć do tej pory pewne modyfikacje jak DayZ czy Counter-Strike były dla nich sporym zaskoczeniem, tak dwie firmy, o których za chwilę wam opowiem, bardzo dobrze zdają sobie sprawę z faktu, jak cenni są zdolni moderzy. Posłuchajcie tylko tego. Pierwszą taką firmą jest Ubisoft. Okazało się bowiem, że zupełnie niespodziewanie stworzyła ona całkiem niezły program do edycji map, a nawet implementacji zasad rozgrywki, który wchodzi w skład gry Far Cry pięć i nosi nazwę Salon Gier. Już pierwsze tygodnie od premiery pokazały, jakie cuda mogą tam stworzyć gracze, o czym opowiadałem wam jakiś czas temu. Dla przykładu i w nawiązaniu do C S A. Spójrzcie tylko, jak wiernie Far Cry pięć odwzorowana została mapa Dust dwa.
Outpost.
Gdyby tego było mało, gra, którą właśnie widzicie, choć nie jest już nowa, to ze względu na niezwykłą przemianę, jaką przeszła, zasługuje moim zdaniem, by koniecznie o niej wspomnieć. Choć ciężko ją rozpoznać na pierwszy rzut oka, to w istocie jest to Rising Storm dwa Vietnam.
We've lost Charlie.
Modyfikacja stworzona początkowo przez fanów tej gry w oficjalnym konkursie zorganizowanym przez samych deweloperów w dwa tysiące osiemnastym roku została okrzyknięta najlepszą i najciekawszą, w efekcie czego moderzy na rozwój swojego pomysłu otrzymali od firmy czterdzieści tysięcy dolarów. Natomiast w tym roku do gry trafiła jako płatny, pełnoprawny dodatek. Choć wszyscy posiadacze podstawowej wersji gry mogą grać za darmo, to ograniczeniem jest w tym wypadku klasa postaci. Grając za darmo możemy wybrać wyłącznie klasę strzelec. Coś, co zrobiło na mnie największe wrażenie grając w ten dodatek, to mapy. Ich złożoność, projekt czy różnorodność to naprawdę kawał niezłej roboty. Ze wszystkich, które testowałem, szczególnie do gustu przypadła mi ta z basenem. Co ciekawe, jeśli spadniemy bądź wskoczymy do wody, zmianie ulega także grawitacja. No dobrze, ale skoro społeczność moderska może tak przedłużyć życie danej gry, to dlaczego są firmy wydawnicze i studia, którym to kompletnie nie pasuje? Otóż wszystko moim zdaniem zależy od planu wydawniczego, bowiem nie zawsze długi żywot gry ma przełożenie na dodatkowy zarobek dla firmy. Chcą one sprzedawać jak najczęściej, przecież kolejna odsłona serii ma być coraz bardziej dochodowa. Jaki bowiem zarobek pochodzi od graczy, którzy zasiedzieli się przy jakiejś części wiele lat. Tym bardziej, że nowa zawartość, taka jak mapy przez nich tworzone i wydawane za darmo, odwracałyby uwagę od kolejnych tytułów. Miało to miejsce po premierze gry Counter-Strike w wersji jeden sześć. Gracze nie potrzebowali nowych odsłon, skoro ta była bardzo dobra i na dodatek wspierana przez społeczność moderską za darmo. Sami stworzyli sobie pewną formę live service i to bez łaski wydawcy. Jednak nawet wówczas znajdą się ludzie utalentowani, którzy potrafią obejść zabezpieczenia przed modyfikacją plików i zrobią coś po swojemu. Przykładem niech będzie Battlefield Bad Company dwa. Spójrzcie tylko na mapę, którą odkryłem przez przypadek. Podsumowując to muszę powiedzieć, że moim zdaniem w czasie, gdy firmy rozpaczliwie wręcz szukają pomysłów na nowe typy rozgrywki, ciekawe mapy do swoich gier czy choćby zwykłej inspiracji, wystarczyłoby, aby zaczęli po prostu słuchać fanów. Rynek gier wideo zrodził się z pasji, o tym powinni szczególnie pamiętać. Historie tytułów, o których dzisiaj wam opowiedziałem, są tego najlepszym przykładem, bowiem żadna z nich nie była na chłodno skalkulowanym produktem, ale efektem pasji, marzeń i bez wątpienia ciężkiej pracy.
Dajcie znać, co o tym wszystkim myślicie, a z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.